No halo.
Siema, słuchaj, ja wiem, że jest kwarantanna, jest no, problem, ale Scooby-Recki same się nie nagrają, więc może byś chciał jakoś się dograć.
Hmm. No dobra.
Tylko no wiesz, jest problem, bo no, kwarantanna, tak? Nie możemy się ruszać z domu. Co zrobimy?
E... Hej stary, ale przecież ty już jesteś.
A, <laughs> ej, sorry. Nie, no dobra, dobra. Jakoś tak się złożyło. Scooby-Doo i legenda wampira. Zapraszam. Mamy rok dwa tysiące trzeci, powstaje Legenda Wampira jako pierwszy film po śmierci Williama Hanny. Pierwszy film, który Warner Brothers Produkuje samodzielnie, nie jako kooperacja z Hanną Barberą.
Legenda wampira tak naprawdę w ogóle nie jest o jakiejkolwiek legendzie związanej z wampirem. Główni bohaterowie trafiają do Australii w celu odpoczęcia, pojechania na jakiś absurdalnie brzmiący festiwal muzyczny. W międzyczasie dowiadują się, że w okolicy grasuje szajka wampirów, która porywa osoby występujące.
Fabuła jest dosyć klasyczna, bo bardzo, bardzo wiele filmów ze Scoobym rozpoczyna się od tego, że oni wyjeżdżają na jakieś wakacje, myślą, że wszystko będzie w porządku, ale nic nie jest w porządku. Coś się dzieje, ktoś straszy, jest jakiś problem, jest kolejna zagadka do rozwiązania. Jedynie dziwne jest w tym filmie to, że pierwsze piętnaście minut filmu w zasadzie może być całkowicie wycięte i fabuła na tym nie straci, bowiem pierwsze piętnaście minut to jest wielka reklamówka Australii.
Moim zdaniem to jest rzecz, która bardzo dodaje temu filmowi. Tym wszystkim, co ten film stara się jakoś powiedzieć, to ta reklamówka zrobiona z taką ogromną pieczołowitością wydaje mi się jednym z jaśniejszych momentów tego filmu. Oczywiście nie w pełni celowym, tak mi się wydaje, ale fakt, że bohaterowie przejeżdżają tam przez te wszystkie zabytki i później mają szansę jeździć na kangurach, to dawało jakąś taką nadzieję, że tym razem Scooby-Doo nie pójdzie w te bardzo klasyczne rejony.
Motyw festiwalu i zresztą postaci wiedźm pojawiają się już wcześniej w Duchu Czarownicy. Tu muszę ci też powiedzieć, że akurat w tamtym filmie one się nazywały w polskim dubbingu ekowiedźmy. Tutaj z jakiegoś powodu nazywają się czarownicami. To są te same bohaterki, fabuła jakby całkowicie je ignoruje i po prostu gdzieś tam są, grają dwa fragmenty utworów, nie tak jak w tamtym filmie pełne chyba dwa albo trzy utwory, więc dziękuję, że chociaż tyle nam oszczędzacie. Nie służą niczemu.
Tutaj ten festiwal jest jednak z takim większym pazurem. On dzieje się w okolicach góry wampira, coś takiego, jakoś tak to się nazywa.
Mhm.
Całe otoczenie oczywiście wygląda jak jakieś takie piekielne kręgi pełne kamieni, ostrych szczytów, no i wszyscy, którzy grają, mają jakieś takie absurdalnie niebezpieczne nazwy.
Jedna kapela się nazywa Zły Omen i to jest w zasadzie wszystko, co pamiętam, jeśli chodzi o nazwy. Ale to jest też ciekawe, że to jest jeszcze ten moment w historii polskiego dubbingu, gdzie tłumaczyło się wszystkie możliwe nazwy. Imiona bohaterów, czy tam pseudonimy bohaterów, które jeszcze by jako tako brzmiały po angielsku, chociaż nie wiem, jak to w krajach anglojęzycznych jest odbierane, ale w momencie, kiedy po polsku słyszymy, że ktoś nazywa się Cień, Kapitan Pazur, to rozumiem.
Albo pazur. To wszystko jest takie niebezpieczne i takie prawie metalowe, bardzo ciekawie kontrastuje z tym, jaką oni faktycznie muzykę wykonują, bo to są jakieś takie gitarowe, ale jednak bardzo popowe utwory.
Do których buja się młodzież, w ogóle nie wiadomo, co tam robią, bo cały ten festiwal skoncentrowany jest wokół tych gór, nie ma tam nic więcej, to jest po prostu całkowite pustkowie z trzema namiotami na krzyż. I nagle mamy uwierzyć, że pod tą sceną to jest jakby faktyczny tłum, nie? Faktycznych ludzi.
Eee, czarownice są świetne, no nie? E, ogłaszam krótką przerwę. Do zobaczenia za chwilkę.
Właściwie cały festiwal jest zorganizowany w ten sposób, że tam nie ma żadnego pełnego występu. On się urywa zawsze w pewnym momencie, bo albo ktoś jest porwany, albo nagle organizator przychodzi i mówi, że no teraz nie możemy, bo musimy rozwiązać zagadkę, więc tam nie ma, to nie jest tak, że, że to jest pięciodniowy festiwal ciągłej muzyki. Tam są dwa zespoły, żaden z nich nie gra nawet do końca utworu.
To wszystko przez te obostrzenia do trzech minut. To jest w ogóle super obostrzenie. No.
Niesamowite, ile ten festiwal trwa w takim razie? Łącznie sześć minut chyba.
Jak w ogóle działa ten festiwal i dlaczego jest tak oblegany przez osoby, które chcą go wygrać? Co jest nagrodą na tym festiwalu? Nie znamy stawki w tym filmie tak naprawdę. Dlatego kiedy w klimaksie się okazuje, kto jest kto i o co chodziło, to w ogóle nie jesteśmy w stanie uwierzyć w tę motywację. O co wam chodziło, ludzie?
Tak, już z drugiej strony w ogóle nas to nie obchodzi na tym etapie, no bo jakby to jest jakiś taki festiwal, który widać, że jest relatywnie prestiżowy, przez to jak dużo ludzi się tam zgłasza.
Tak o nim mówią.
Organizator festiwalu cały czas to podkreśla, więc wiadomo, że to jest najlepszy wyznacznik prestiżowości festiwalu. Całe obostrzenia dotyczące w ogóle wystąpienia w tym festiwalu też są skrajnie absurdalne. Na samym początku jest ta scena, gdzie właśnie organizator mówi o tym, że zespół nie może mieć piosenki dłuższej niż trzy minuty oraz nie może to być zespół, który już na tego typu festiwalu wystąpił. Co zresztą będzie później miało jakieś znaczenie w finale, chociaż dosyć marginalne, jak się nad tym zastanowisz.
W gruncie rzeczy w tym filmie bardzo niewiele jest zasad, które mają jakikolwiek sens. No nie oszukujmy się, że fabularnie ten film po prostu sobie nie radzi. Scenariusz jest lichy i twist finalny jest tak niewiarygodny, bo...
To jest twist, który trochę naśmiewa się przypadkowo zupełnie z samych twistów Scoobiego Doo, to znaczy podwójne ściągnięcie maski, które dzieje się w finale, przepraszamy za tak szybki spoiler, no jest czymś, czego na pewno się nie spodziewałem, ale też czymś, co zupełnie nie wzbudziło we mnie żadnych emocji.
Tak, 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 właśnie... Tak, ze względu na to, że ten film nie jest samoświadomy. Zupełnie. Jest w zasadzie taki bezpłciowy bardzo. Jest zrobiony dosyć infantylnie, zaprzepaszcza to, co wcześniej Warner Brothers. Zrobił przez cztery filmy. Chociaż w sumie trzy, no bo Cyberpościg już też wpadał w jakąś taką ponowną infantylizację. To wygląda, jakby powstało w ogóle przed Warner Brothers.
Rzecz, którą ja chyba najbardziej zapamiętam z tego filmu, z którego dosyć trudno cokolwiek myślę zapamiętać już, jakby po zobaczeniu go przed chwilą ja mało rzeczy kleję jeszcze ze sobą, to wydaje mi się, że to jest jakaś taka krzywa mizoginia tego filmu, to znaczy mam na myśli chociażby tę scenę, kiedy Daphne jest na plaży i dwóch chłopców mówi.
Mhm.
Ale laseczka. Wyrywamy panienkę? <laughs>
Później pojawia się też wątek kapeli, która do swojego anturażu wykorzystuje makijaż, to znaczy oni są pomalowani. No i też oczywiście żart z tego, że facet się nie maluje, nie? No w jaki sposób. To są rzeczy, które jakoś tak całkiem przeszkadzały mi w odbiorze jednak tego filmu.
To ty jeszcze nie wiesz nic. Ten film tego typu kwestie rusza tak bardzo delikatnie i, powtórzę, bezpłciowo. Ja już byłem znieczulony jakby, bo wcześniej kilka ze Scooby robiło to znacznie odważniej i było dziwnych pod tym względem.
Niezręcznych i, i, i czasem śliskich. W tym filmie nawet nie zwracałbym na coś takiego uwagi. Może ewentualnie na tę sekwencję właśnie z o, laseczka, wyrwijmy ją. Ten tekst po prostu brzmi bardzo dziwnie. Zwłaszcza, że no nie zgadniecie, nie prowadzi to do niczego.
Prowadzi do tego, że wielki rekin wylatuje na plażę i że dowiadujemy się, że Fred ma jakieś uczucia względem Daphne. Możliwe, że to jest jakaś odmiana względem poprzednich filmów, nie wiem, bo ich nie widziałem.
Ta ich relacja przeżywała różne wzloty i upadki. Było lepiej, było gorzej, ale zawsze bardziej charakterystycznie.
Mm.
Ten film jest właśnie przede wszystkim niejaki skrajnie zapominalny i niewykorzystujący motywów, które proponuje. No mamy te wampiry tytułowe. E...
Które nie są wampirami.
Tak, mamy ten jeden moment, który właśnie wprowadza te zasady działania wampirów w świecie.
Mówisz o tym, gdzie Velma w samochodzie czyta książkę o i kim są wampiry.
Z komputera to czyta.
A.
Internet, wiesz, mamy dwa tysiące trzeci rok.
No tak, zapomniałem. No tak, nie, no to jest fantastyczna scena. Wyobrażam sobie właśnie Velmę, która krąży po jakichś portalach, dąży do tej obiektywnej wiedzy i dowiaduje się, że wampiry, no to to są takie stworzenia, które jednak światło unikają.
Dlaczego jest w tym filmie tą osobą, która w pełni wierzy w to zjawisko, mimo tego, że w absolutnie każdym innym tytule była tą najbardziej sceptyczną? I ona jest bardzo przerażona, się tuli nawet do Scoobiego, mówiąc: piesku, ja też się bardzo boję. Mamy już postaci z tej paczki, które mogłyby coś takiego robić, więc dlaczego nagle Velmę zamieniamy w kopię pozostałych? Niech ona będzie tym głosem rozsądku zawsze. Niech ona rozbija wszystkie te możliwe teorie i finalnie triumfuje jako ta, która wszystko przecież już przewidziała wcześniej i wiedziała, jak to będzie.
Ale zauważ, że to jest jakaś taka bolączka wszystkich postaci w tym filmie. Ja, który tych poprzednich filmów nie widział, ale też w jakiś sposób wychował się na tej animacji, trochę bardziej oczekiwałem, że jednak w pełnometrażowym filmie dostanę więcej tych rzeczy, które są bardzo charakterystyczne dla tych postaci. A tu oprócz sekwencji powtarzającego się żartu już pięćsetny raz, gdzie Velma gubi okulary i musi je znaleźć i pan wampir jej podaje i ona mówi dziękuję, to nic takiego nie ma. To nie jest tak, że te postacie się jakkolwiek wyróżniają od siebie. One po prostu są jakąś taką jedną wielką masą, z której wiadomo, Kudłaty i Scooby czasem jedzą, no bo trzeba, ale to nie jest tak, że chcesz za jakąkolwiek z tych postaci podążać, że na jakiejkolwiek zależy ci jakoś tak bardziej indywidualnie.
Plus to jest kolejny z tych filmów upewniający nas w tym, że Kudłaty i Scooby w ogóle nie ma sensu, żeby byli w tej ekipie, bo nawet jeśli Scoobiego połknie aligator, okej, no ale przecież już wrócił z brzucha aligatora, wskoczył nam z powrotem do łódki, luz, kolejny temat.
Oczywiście, bo nikt się nimi nie przejmuje. Oni są jakimś takim dwuosobowym comic reliefem, który powinien być jednoosobowym comic reliefem, bo oprócz siebie jakby nie wyróżniają się nawet mimo tego, że jeden jest psem, no to jest absurdalne.
Film aktorski z poprzedniego odcinka, chociażby pod względem właśnie relacji Scoobiego i Kudłatego, ich osadzenia w paczce jako pełnoprawne jednostki, był znacznie lepszy. Ten obleśny absolutnie film zrobił to znacznie lepiej, bo oni znowu nie przydają się absolutnie do niczego, oni są tylko po to, żeby ktoś mógł ich przestraszyć i żeby oni mogli uciekać.
Nie no, zapominasz o tym, jak Scooby finalnie rozwiązuje całą sytuację.
Eee... Zapraszamy na sekcję spoilerową. Mamy wielki hologram super turbo wampira, którego się boimy przez cały film i Scooby nagle po prostu Jest. I jego w filmie pada hasło numerek, ale no nie wiem, no z obroży, zwisająca blaszka z tym charakterystycznym S D, nagle z jakiegoś powodu puszcza zajączka od słońca, akurat na ten hologram. W sensie, przepraszam, na tego wielkiego wampira strasznego. On znika, on niszczeje, ucieka.
Brawo, Scooby! Pokonałeś straszliwego wrzaskuna!
Jeśli nie wiecie, dlaczego tak się dzieje, to jakby my też nie wiemy, ale wyjaśnienie tego filmu jest takie, że ta wiązka światła, jak trafi na hologram, to hologram znika. Bo tak działają generalnie hologramy. Ta sytuacja z rozwiązaniem zagadki ze Scoobym jest jakąś taką metaforą wszystkiego, co w tym filmie się dzieje. To znaczy główni bohaterowie ani razu nie wykazują się w tym filmie jakąkolwiek dedukcją. Na przykład Daphne odkrywa przebieralnię wampirów w taki sposób, że opiera się o ścianę. To nie jest tak, że to jest jakakolwiek detektywistyczna robota. To po prostu wynika z tego, że oni są w jakimś miejscu.
Mhm. Jeśli mówimy akurat o tym aspekcie, to w sumie jest jeden, jeśli nie dwa filmy ze Scoobym, które są jeszcze gorsze od tego.
Okej.
Chociażby Cyberpościg.
W cyberpościgu od samego początku wiesz, kto jest złolem. No tutaj chyba nie da się tego niestety powiedzieć o tym filmie i to jest jedyny plus, który on może zyskać, ale to wynika głównie z tego, że złolami okazują się postacie, które w żadnym momencie w filmie nie wystąpiły. To były postacie, które raz pojawiły się na plakacie reklamującym koncert i ze dwa razy przemknęły w dyskusjach organizatorów koncertu, ale oprócz tego to nie były postacie, na które jakkolwiek mogłeś stawiać, bo po prostu nie pojawiły się w filmie. Oprócz nich w tym filmie pojawia się całkiem spory wachlarz postaci drugoplanowych, które są na tyle antypatyczne, żebyś mógł je posądzić.
Tak, to prawda.
No pojawia się ten taki queerowy menadżer, który traci wszystkie swoje zespoły. Pojawia się dziadek, który jest dziadkiem organizatora koncertu, który bardzo siedzi w tej aborygeńskiej kulturze, jest jakoś tak bardzo związany z tym życiem plemiennym, co jest w ogóle strasznie ciekawe, bo ten styl życia jest bardzo wyraźnie krytykowany. Idzie za swoimi wierzeniami, po czym pod koniec mówią: nie no dziadku, ty głupi jesteś, przecież wampirów nie ma.
Nie wiem, czy, czy to, że oni tam mu mówią, a nie możesz zadzwonić zamiast wysyłać sygnały dymne, czy to jest jakaś krytyka. To jest raczej po prostu próba uciekawienia tej rzeczywistości przedstawionej, totalnie nieudana, no bo nie poświęcamy jej za dużo czasu i nie stoi za tym żadna ikonografia tak naprawdę, bo nadal jesteśmy wśród pustych skał.
Znaczy...
I wydaje mi się, że stąd się pojawiły te kanu w którymś momencie i że oni płyną nimi. Tak bardzo widzimy jednorodny obraz, że bohaterowie wracając na dokładnie to samo miejsce, gdzie już byli, stwierdzają, dobrze, to płyńmy tam. No przecież czemu nie?
<laughs> Okazało się, że się da nagle pośród tej pustyni, jest jakby rzeka.
Design postaci tych głównych bohaterów jest znowu retro.
Okej.
Musisz wiedzieć, że w momencie, kiedy tymi animacjami zajęło się Warner Brothers, to oni zyskali sznyt postaci z lat dziewięćdziesiątych, którzy w jakiś sposób komentują tę swoją spuściznę, dorobek. Teraz nagle, bez słowa komentarza, znowu mają stylówkę lat sześćdziesiątych, są dziećmi kwiatami, chociaż no, nie przydaje to im ani grama charakteru. I trafiają do miejsca, które ma troszkę chyba mieć sznyt woodstockowy.
Chyba, tylko że trudno to też trochę określić, bo cały festiwal to jest jednak scena. Jeden namiot dla czarownic, zespołu Czarownice. Jest jedna ta charakterystyczna scena z przebieganiem między drzwiami, gdzie bohaterowie są gonieni. To tutaj drzwi nie ma, tylko są namioty z różnymi przekąskami. Ale to jest właściwie całe miasteczko festiwalowe.
Tak, tak. Tylko ta strefa gastronomiczna.
<laughs> Tak.
Czyli co? Film wielkiego zmarnowania potencjału. Wiesz, ile razy już w tej serii ja to mówiłem? Sporo z tego filmu w zasadzie mogłoby posłużyć za spoko opowieść, bo i wampiry są super tematem. Design w zasadzie tych bohaterów wampirycznych jest spoko. Jest bardzo jak zespół Kiss, do którego jeszcze w tej serii dotrzemy. Ale no wow, no wyglądają całkiem spoko, straszą tam pojawiając się w chmurach, jakichś oparach. Wygląda to naprawdę okej. Mamy ten festiwal, można by wokół niego budować super rzeczy. Mamy tę kulturę przodków. To są wszystko rzeczy, wokół których można by snuć fajne historie i jakieś motywy kryminalne te, temu przydawać.
Rzecz, którą ja zawsze pamiętałem z dzieciństwa, to było to, że każdy złol miał własną, prywatną motywację, która była, wiązała się zazwyczaj z jakąś dramatyczną historią albo z chęcią przejęcia czegoś i wzbogacenia się, taką bardzo kapitalistyczną. A tutaj tego nie ma. Tutaj okazuje się, że główni złole to są w sumie całkiem fajne typki. Bo to są ludzie, którym tak zależy na wygraniu konkursu i realizowaniu się dalej w muzyce, że porywają innych ludzi po to, żeby zaproponować im darmową wycieczkę na ich koszt do pobliskiego tam oceanarium, czy co to tam było.
No do jakichś tam ośrodków rekreacyjnych.
I jeden raz postąpili niesłusznie wtedy, kiedy czarownice nie chciały przyjąć od nich wycieczki, więc po prostu porzucili ich w puszczy, jak to sami powiedzieli.
Tak, puszczy. Skoro się mówiło o tej wcześniejszej edycji tego konkursu, że ten zespół świetnie grał, skoro oni byli pewni tego, że są też świetni, dlaczego po prostu zmieniając tożsamość, czyli oszukując jeden z warunków wzięcia udziału w konkursie, czemu po prostu nie zagrali dobrze?
Ale był trzeci.
I, i koniec.
Bo to by było za trudne. Oni musieli wyeliminować wszystkich tych bardzo kiepskich przeciwników, których mieli na swojej drodze, czyli zespół złożony z paczki Kudłatego, Scoobiego, Velmy, Daphne i Freda, który nie potrafił grać, oraz zespół czarownic, o których sam zespół porywający powiedział, że nie są dla nich za- żadnym zagrożeniem, jeżeli chodzi o wygranie.
Tak, o co, o, o co z tym chodziło? Dlaczego w sumie ten zespół się nie przebranżowi? Skoro oni są specami od efektów specjalnych, mogącymi tworzyć wielkie holograficzne animacje jakiegoś gigantycznego, przerażającego tłumy ludzi wampira, to czemu nie pójdą w ten biznes? Jezu, przecież takie animacje na koncertach jakby robili swoi.
Nie, ja mam raczej inne pytanie. Dlaczego, jeżeli są tak świetnym zespołem, to tak bardzo im zależy na wygraniu tego jednego festiwalu, zamiast po prostu robić jakąkolwiek karierę w tej Australii?
Tak. Zwykle w filmach nie zwracam uwagi na montaż. Mimo tego, że montażem się jako tako tam zajmuję, to to jest coś, co bardzo łatwo mi przychodzi nie zauważyć. Po prostu oglądam film. Są pojedyncze sytuacje, kiedy ten montaż widzę, kiedy jest tragiczny. Jak myślicie, czy zauważyłem go w tym filmie?
To, jak ten film montuje reakcje bohaterów na dane wydarzenia, sprawia, że cały czas odczuwamy jakieś skołowanie tymi, ty, tą sytuacją.
Tak. No jest mnóstwo takich sytuacji, gdzie właśnie nie rozumiemy reakcji bohaterów, gdzie, gdzie nie wiadomo, co jest grane, ale gdzie też sytuacje przechodzą w siebie w taki sposób, że masz poczucie, że coś wyleciało, że czegoś nam nie pokazano.
Ten montaż też trochę zaburza jakiekolwiek odczuwanie Czasu y, u widzów, bo wiele sytuacji jest ze sobą równolegle montowanych w taki sposób, że rzecz, która powinna zająć bohaterom bardzo długo, nagle dzieje się niezwykle krótko w obrębie tej samej sceny.
Tak. Ten film nie tylko wraca do retro ciuchów bohaterów, nie tylko bardziej infantylizuje postaci, co stoi w opozycji do tego, co już sobie zdążyło wyrobić przez ostatnie cztery filmy Warner Bros. Ten film też jest zanimowany dosyć biednie. To jest pierwszy film z serii tej Warner Brosowej, który wygląda mniej mrocznie. Bo to była charakterystyczna cecha filmów od kiedy Warner Bros. Zaczęło je produkować. Stylóweczka jest trochę bardziej poważna, wiesz, tak jak miałeś Cartoon Network, a potem Toonami. Dlaczego się cofacie? Dlaczego ten film jest regresywny względem tego, co się wydarzyło? Sama paleta barw jest znacznie taka bardziej rozjaśniona. Ta animacja zdaje się taka mniej dopracowana.
To jest strasznie niedopracowana, to znaczy tu nie ma żadnej animacji otoczenia, jak się zacząłem nad tym zastanawiać.
Yy...
Te wszystkie piękne e, australijskie przestrzenie, które mogłyby w tym filmie się znaleźć, e, ograniczają się do tych piętnastu minut wstępu, gdzie głównie bohaterowie imprezują z misiami, koalą i kangurami, ale później, gdzie już to dzieje się w tym obiekcie festiwalowym, to jest jakby wszystko dzieje się na tle góry. Ta góra jest po prostu szara i to jest wszystko.
Czyli po prostu bieda.
Fajnie było się do Australii przenieść, no.
Tak, tak, super. Ba- wykorzystany potencjał. Czy ten film ci się podobał?
Nie, nie podobał mi się wcale. Nie zawiera w sobie nic ciekawego fabularnie, nic co rozwija jakkolwiek postacie, które się pojawiają, żadnego dobrego żartu i masę niezręczności. Jeden z najgorszych seansów, jakie miałem ostatnio i chyba najgorsza rzecz ze Scooby-Doo, jaką widziałem.
To ja ci mogę podrzucić parę ciekawych tytułów, dobrych kąsków. Jak dla mnie to są dwa znaki dymne na dziesięć.
Dla mnie to jest dwa kły wampira.
Na dziesięć?
Na dziesięć.
Dobrze się bawicie?
Nie jest to przyjemny seans, nie polecam wam go pod żadnym pozorem oglądać, bo na żadnym poziomie nie jest godny uwagi. Jest to po prostu zmarnowanie siedemdziesięciu minut swojego życia. My się widzimy za dwa tygodnie z meksykańskim potworem. Moim gościem tym razem był Maciej Roch Satora. Dziękuję ci bardzo, było cudownie.
Bardzo dziękuję również. Wspaniały odcinek.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.